Siemaneczko, moi drodzy, z tej strony wasz ulubiony youtuber. Dzisiaj będzie pierwszy poważny poradnik. Będzie to poradnik z broni palnej, prawdziwej, nie żadnego SG wiatrówki. I to będzie poradnik dla takiego nowaka, który zdał licencję na broń kolekcjonerską albo sportową, ponieważ takiej licencji będzie dotyczył ten odcinek. Jego budżet to jest 1000 zł. Oczywiście do tej ceny nie wliczamy amunicji i ewentualnych kosztów dojazdu z paliwem, więc zaczynamy. Pierwszy będzie pistolet samopowtarzalny Beretta mod 950B, kaliber 22 short. Jest to taki bardzo, bardzo smartowy pistolecik. Dla Was ogólnie też szukałem pół godziny tego obrazu. Proszę. Bardzo ładny. Brzydki Burak też z niego korzystał. Też mówił, że bardzo ładny. Polecam go ogólnie też dla kobiet, które boją się same chodzić. Gdzieś, nie wiem, na przykład na spacer. Można go schować taktycznie do torebki albo do kieszonki. Następną kategorią będzie też pistolet. Troszkę dłuższy na ten sam kaliber, 22 LR, tylko że to jest wersja normalna, sportowa. To jest też dłuższy pistolet, co ma 10 lat, stary, ale jary. Polecam go każdej osobie, co lubi takie pistolety bardziej taktyczne i takie nietypowo wyglądające. Następny będzie pistolet podobny do Walthera PPK i nie jest tak samo drogi w utrzymaniu i w amunicji. Bardzo fajny kaliber, 9 mm Browning. Polecam tą broń każdemu, kto chce się zapoznać. Następną bronią będzie broń na licencję sportową i jedyna w tym odcinku. Taka typowo długa, nie do polowania. I to będzie karabin samopowtarzalny Mossberg. Ma ponad 25 sztuk amunicji. 25 sztuk. Więc to jest bardzo dobrze. Licząc, że za 1000 zł kupisz kniejówkę na ten sam kaliber, co ma jeden nabój w magazynku. I specjalnie dla was, myśliwi, dałem jedną strzelbę, która jest oczywistym wyborem. I będzie to strzelba samopowtarzalna Frankolim. Jest na całkiem rzadki kaliber jak na te czasy, ale ma też bardzo pojemny magazynek jak na strzelby, 7 sztuk. Więc ostatnia broń to jest pistolet samoczynny. To jest najtańsza broń, ale też jedna z najstarszych i najbardziej doposażonych. To ma takie wyposażenie dodatkowe: 4 magazynki, futerały, smarowidła, pasy i to jedynie za 400 zł. Za 400 zł z VAT-em to ja bym niczego innego nie oczekiwał. Jeszcze to jest na 35 nabojów magazynek. Tylko jest jeden problem. Rzadki rodzaj amunicji. Jest też trochę drogi, więc za 600 zł nie poszalejemy. Więc to był koniec odcinka, ale tak dodatkowo polecam wam jeden portal zagraniczny, który jest jednym z najlepszych. Nazywa się Bats Gun Shop. Jeśli ktoś ma większy budżet, to polecam tą stronę bardzo serdecznie. Niestety tak samo jak Astro Classic mnie nie sponsoruje, co jest bardzo smutne, ale jest tutaj bardzo wiele możliwości. To ta strona ma możliwość wysyłki międzykrajowej, co jest też bardzo rzadkie. Trudno jest ogólnie w Polsce, w USA znaleźć sklepy z wysyłką. Jest też bardzo czytelny. Ja sobie wyszukałem kilka fajnych broni, mogę na przykład pokazać. I ogólnie ja mam zamiłowanie do rewolwerów. Więc tutaj mamy fajnego Taurusa, to jest ogólnie bardzo fajna broń. Jeśli ktoś ma więcej budżetu, bo niby to jest poniżej 1000 zł, licząc koszty dolarowe, ale też trzeba obliczyć koszty wysyłki międzykrajowej, cła i wiele innych rzeczy. Ogólnie też, gdy ktoś ma więcej pieniędzy i chce na serio sobie poszaleć, bo wygrał na przykład w Totolotka, to polecam mu Desert Eagle'a. To jest jedna z najmocniejszych broni w tym sklepie ogólnie.
Desert Deagle jest trudny dla przeciętnego nowaka i jest jeden powód. Kaliber. Można oczywiście dostać malutki Desert Deagle'a, co ma amunicję typu 357 Magnum albo inną. I wtedy będzie problem, bo... I wtedy nie będzie problemu, ale jeśli chcecie dostać Desert Deagle'a takiego, o jakim ja wam mówię, to możecie tylko sobie pomarzyć, bo kaliber 50 Magnum jest dla normalnego nowaka niedostarczalny. Możesz się nawet postarać, na przykład o taki ładny, co kosztuje ponad 10 tysięcy, ale nie dostaniesz go, ponieważ polskie prawo jest takie złe, że nawet gdybyś miał paszport w Polsce, to nie dostaniesz licencji na taką broń. Dla niektórych dobrze, dla mnie źle. Więc tym smutnym akcentem kończymy ten odcinek. Zachęcam oczywiście do subskrypcji, lajka i komentarzem, czy mój film był słuszny, więc trzymajcie się, cześć i czołem, halo!